Ten świeżo wyciśnięty sok da Wam, chłopcy, nieograniczoną siłę. Tylko jeden łyk wystarczy, aby sprawić, by Wasze płynne mózgi działały 10 razy szybciej! Wy krople i będziecie mieli ciało napakowane jak płcia. Nieograniczona siła? To brzmi zajebiście! Tak, może wtedy jakaś się na słońce, magmen. Dwie butelki poproszę! To będzie 40 monet. Daj ten sok, głupi piekarzu! wo łoł, wow, spokojnie, panowie! Co? Myślisz, że będziemy tacy mili, jak w serialu na Netflixie? To jest YouTube, skarbie! A... Tak, to... nic nie czuję. Szkoda. O Stary, myślałem, że staniemy się przez to silniejsi. Wydaje mi się, że ten starzec dał nam zły Musimy się skupić na naszym Sigma Mail, grance, brachu. No weź kapkę, to boje wiemy, że jesteśmy pieprzonymi betami. O czym ty gadasz, Max? Zdajemy o czwartej rano i lecimy na siłkę na 28 godzin na dobę. Czwarta rano? Nie mam mowy, żeby. Dokładnie tak, brachu. Musimy pozostać skupieni na naszej misji. I na tym, czego pragniemy, brachu. Jaka jest nasza misja? Eee, nie wiem, brachu, ale musimy utrzymać grind i uwierzyć w nasze możliwości. Alone, I long for that feeling to not feel at all. The higher I get, the lower yeah. I'll see. Drown, drown my demons, know how to swim. I'm scared to get. Close. No, so we <toddum>